Małe i, d- i długie.
Wow, a misiu narysuj uszy jeszcze. I długie. A uszy? Są uszy? Bardzo ładnie. Troszkę odstają. A drugie ucho?
Tak.
To troszkę mniejsze. A misio, kto to jest?
Michałek.
Michałek, czyli ty?
Tak.
A gdzie jest podpisane, że to ty?
Tu.
Tutaj jest podpisane, że to jest Michałek. No przecież wiadomo. Mhm. A gdzie Michałek ma rączki?
Niuniu, chcesz kanapkę?
Tak.
Z dżemem?
Tutaj ma rączki. No pięknie. Jedna rączka.
Tu, laga.
No jakie paluszki! Trzy, cztery paluszki. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
To moja.
No pięknie. Zobacz, jakie paluszki mi się ładnie narysował.
To moja.
No i teraz druga ręka.
Mm. Ale tu nie, no Niuniu, przecież mówiliśmy, po papierze tylko.
No dalej rączka.
Rysujesz poza, kochanie, no zjedz sobie coś. Zjedz Snickersa.
Ja się siusiu.
Zaczęło się.
Siusiu.
Pięknie, no bardzo ładnie. Paluszki, ile paluszków policz, czy są wszystkie?
To mówi, że, że, mówi, że cześć. Mówi, tak.
Cześć mówi, tak? Mhm, no te paluszki takie koślawuśkie. A nóżki gdzie są? Nie ma nóżek, nie widzę. Nóżki.
Tutaj są.
A no rzeczywiście, no tu są nóżki, mamusia jest niemądra, no. No pięknie, Michałek, bardzo ładnie.
Coś takiego było takie.
I co, uważasz, że jesteś do siebie podobny?
Tak.
Mhm. A co najbardziej jest podobne?
Coś narysuję coś.
To tutaj co narysujesz?
Rysuję Anię na górze.
A nie, Ania na górze. Czemu? Taka malutka jest Ania? Ty jesteś taki duży?
Tak.
To jest co, jej, jej oko czy jej głowa?
Głowa. Ma takie oczy.
To bardzo jest malutka. No bardzo. Jakoś nie wyrosła, co?
Tak.
Hmm, ciekawe dlaczego. Aniu, nie wyrosłaś? No ale kanapeczki lubi się jeść. No pięknie, Michałek. Wszystko tu uwieczniłam. I jak już będziesz wielkim malarzem Picasso albo Van Gogh albo ktoś taki, to będę ci pokazywać, jakie były twoje początki. Że jednak tutaj talent widać gołym okiem. Prawda, kochanie?
Tutaj ma du- duży nawet no, nogi.
Duże ma. Duże nogi. No Ania ma rzeczywiście nogi duże.
Jest taki tak.
Pewnie po tatusiu. No. To pa!